Hej, witam Was na moim kanale, na Rowerze Zbieram Złom. Chciałem Was serdecznie pozdrowić i życzyć miłego oglądania, a dzisiaj będziemy rozbierać taki transformator. Czy będzie mieć, nie wiadomo, zobaczymy ile ta miedziuszki z tego wyłuskam, czy jest w ogóle miedziuszka, ile to waży i ile z tego odzyskam. Czy więcej bym zarobił to na to sprzedając na złomie, czy rozbierając na poszczególne elementy złom i może mieć, i czy wyciocham z tego, wyłuskam z tego więcej niż na złomie. Ogólnie jakby to w złom trafiło, bo nie wiadomo, nie? Zdarzają się sytuacje, jak już kiedyś mówiłem, że to wpada w złom i to już widziałem takie rzeczy, że to o, szarcie się kraj, ale nie mnie oceniać. 796 gramów waży. 769. Jakbyśmy to sprzedali, nie wiem, po 80 groszy, to za to dostaniemy 64 grosze, byśmy za to przytulili. 64 grosze by my za to przytulili. Zobaczymy, ile z tego odzyskam towaru, czy będzie więcej niż 64 grosze. Dobrze, życzę Wam miłego oglądanka. I co? Nie przeciągamy. Jedziemy z rozbióreczką. Teraz tak, chciałbym pomocny aluminium. To jest najlepsze. I jedziemy sobie, zaczynamy. Zobaczymy, co to jest, jak to jest i gdzie to jest. <laughs> Jeszcze troszeczkę złomiku już. Miku, miku, mój złomiku. Miku, miku, mój złomiku. Przestawiłem się.
No i już powolutku robimy. Wkładam rękawiczki, bo mnie czasem jest taki fakt, że się porozszczędzę troszeczkę pin ten. To jest fajnie, bo jest ten metal ułamany, ale fajnie się wybija. Właśnie coś takiego muszę gdzieś tam kupić sobie. Można wpadnąć jak się na złomowiec i zapłacę parę groszy i sobie kupię właśnie taki stary jakiś wybijak. Można by było z jakiegoś z innego zrobić. Tak myślałem, żeby może zrobić. To będzie za lekkie. No. Coś takiego właśnie. Wyszlifować tu wszystko i będzie. Zobaczymy. Dobra. Nie przeciążamy. Tylko wtedy by musiał być troszeczkę końcówka zahartowana, więc. Ciekawe, czy nie pójdzie. I pójdzie całe. To bym musiał zaraz trochę sobie w jakieś pudełeczko wsypać.
Tak. Zobaczymy, czy niektóre tu wychodzą w środku, o, tak jak mówiłem. Niektóre sobie tutaj są tylko tak zamontowane w plastiku. Dobra. Zobaczymy, czy jest rudziutka, czy no, kolor widać, wiadomo, kolor kolorem. Dobra. Jest rudziutka. I to jeszcze bardzo, bardzo ładna rudziutka. Rudziutka jest.
Dobra, mamy już jedno. Dobra. O, i już mamy kolejne. O, i już mam kolejną miedziuszkę. I mamy równiutką. I równiutką mamy rozbieraną, rozebraną. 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 <laughs> Rozbieraną. Zobaczymy, czy to też waży. Mały bałagan. Ale tak jest lepiej niż było na początku. Nie wiem, czy będzie widać, czy nie będzie widać. Coś tam chyba widać. I teraz tak, marzymy sobie złomik. Czyli w złomiku mamy 688 gramów po 80 groszy. Wpada 55 groszy do puli. Super, złomik już wpada.
Teraz równiutka. Równiutkie jest 86 gramów po 30 zł i 80 groszy. Czekaj, 86 gramów, nie? Po 30. Jeszcze raz, 30 zł i 80 groszy, czyli wpada za samą miedziuszkę 22,65. Tak, 2,65. Czekaj, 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 czekaj. Coś mi tu nie pasuje, muszę jeszcze raz sprawdzić. Bo wolę 80, dobra, i po 30 zł i 2,65 wpada za samą miedziuszkę. Tak. 2,65. A, <laughs> to jest bajerancko można dodać. Dobra, ale sorry. <laughs> Nie, bo sprawdzam, ta waga mi coś mi źle. Nie, dobrze. Coś mi się ta tara wali. Sprawdzę jeszcze raz. Bo to takie dziadostwo, mówię, że to są te wagi są dobre, ale chyba wiadomo. 2,65. Tak. W słomiku będzie, tak jak mówiłem, czekajcie. 55 groszy, czyli za wszystko zarabiam 3,20. Warto, warto.
Jak się wam filmik podobał, taki trochę awaryjną wagą, pomyłką moją, to zostawcie łapkę. Chcecie, zostawcie subskrypcję, nie chcecie, nie musicie zostawiać. To już zależy od was. Chcecie śledzić mój kanał, żeby się rozwijał, no to zostawcie to, co chcecie. Trzymajcie się, do następnego, koleżanko i kolego.